Jak zwiększyć swoją samodyscyplinę? Możesz zacząć od zaprojektowania swojego środowiska, to będzie jakby najprostsze. Jeśli na przykład chcesz trenować z samego rana, ale masz tendencję do wciskania drzemka na telefonie, gdy dzwoni budzik, no to możesz na przykład po pierwsze przygotować ciuchy do treningu wieczór wcześniej, po drugie umówić się na konkretną datę i godzinę e, z przyjacielem na przykład na bieganie. Kolejny problem. Jeśli masz na przykład problem z scrollowaniem mediów społecznościowych, to możesz zablokować dostęp do social media na pewien okres czasu, na przykład za pomocą narzędzia freedom kropka to. Jeśli masz na przykład problem z oszczędzaniem pieniędzy, to możesz e, wyznaczyć konkretną sumę i ustawić stałe zlecenie przelewu e, każdego miesiąca na konto oszczędnościowe. Możesz też przeramować to, jak myślisz o nagrodach. Wiesz, zamiast myśleć o zrzuceniu dwudziestu kilu, dwudziestu kilogramów w miesiąc albo napisanie książki w dwa miesiące, to skup się na odczuwaniu przyjemności po przebiegnięciu pięciu kilometrów lub napisaniu tysiąca słów każdego dnia. Bo wiesz, im bardziej się zakochasz w procesie, tym drastycznie wzrasta twoja szansa na sukces. Powodzenia!